Halo, halo, cześć, witajcie. Z tej strony Wojtek Glanc, tak? Słynny polski jasnowidz, albo jasnowidz celebryta, jak mnie niektóre media nazywają. Pozdrawiam was, moi kochani widzowie, dobra? Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, jak wiecie, staram się mój kanał rozwijać, staram się go robić, um, staram się, żeby był coraz lepszy, coraz lepszy, coraz lepszy i coraz bardziej wychodził naprzeciw waszym oczekiwaniom. Dlatego mam taki pomysł i proszę was o taką pewną drobną pomoc. Otóż pod tym wideo zostawcie komentarze, zostawcie komentarze, co byście chcieli, abym ujął w swoich wizjach w najbliższym czasie, na przykład w, w najbliższy piątek, tak? Ja mam bardzo wiele wizji na temat bardzo różnych rzeczy, ok? I w pewnym momencie, jak przychodzi do zrobienia takiego live'a specjalnie dla was, stoję czasami przed takim problemem, który temat poruszyć, który temat poruszyć, które państwo dotknąć, którą sytuację, jaką sytuację, żeby odpowiadało to waszym oczekiwaniom. Także mam do was prośbę. Na najbliższe live'y, na ten najbliższy piątkowy, zróbmy taki test. Zostawcie koniecznie komentarz, co byście chcieli, abym, jak, jaki temat powinienem poruszyć w swoich najbliższych wizjach. Co byście chcieli usłyszeć, jaki temat najbardziej was interesuje. A ja wtedy postaram się oczywiście dopasować do tego i spośród, spośród tych wieli, wielu wizji, które mam, wybrać to, co najbardziej wam odpowiada, to, co nam, co, co najbardziej oczekujecie, to, co najbardziej chcielibyście usłyszeć, tematy, które najbardziej chcielibyście usłyszeć. Dlatego koniecznie pod tym troszkę nieudolnym wideo, <laughs> słuchajcie, zostawcie koniecznie komentarz. Koniecznie komentarz, łapkę w górę dajcie też. Dajcie znać, co o tym myślicie. Chciałbym, żeby to przybrało taką troszeczkę formę na zasadzie dwadzieścia jeden pytań do jasnowidza Wojciecha Glanca. Tak? I wtedy robimy takiego live'a. Jesteśmy przygotowani, wy macie już jakieś swoje oczekiwania, ja naprzeciw tym oczekiwaniom wychodzę i wtedy wszystko fajnie gra. Dlatego zróbmy tak, dobrze? Spróbujmy tak zrobić. Zobaczymy, czy to będzie działać, bo z tym YouTube, YouTube'em powiem wam szczerze, no to różnie bywa. Nigdy tak naprawdę nie wiadomo. Może być genialny pomysł, ale jeśli jest źle ujęty albo w złym momencie, to może zupełnie gdzieś wyparować, może zniknąć. Może to jest akurat taka właśnie dobra droga, żeby pytać was najpierw, co byście chcieli w tą najbliższą, w ten najbliższy piątek usłyszeć, jakie tematy chcielibyście, żebym poruszył, a ja do tych tematów po prostu się dopasuję. Zrobię wizję do tematów, które was interesują. Bo ja naprawdę wizji mam tysiące, słuchajcie, na różne tematy. I trudno, żebym się dzielił wszystkimi wizjami. To też było, no, co jest do wszystkiego, to jest do niczego, jak ktoś kiedyś powiedział. Także do wielka, ogromna prośba. Przepraszam, ja podglądam, czy to wszystko działa. Próbuję to robić troszkę na zasadzie live'a.
po prostu rozmawiać z wami tak, jak mogę. Słuchajcie, no to tutaj z tej strony Wojciech Glanc, wasz słynny polski jasnowidz, tudzież jasnowidz celebryta, jak mnie nazywają, kochany polski jasnowidz, dla moich kochanych widzów YouTube'owych, dobra? No, umówmy się, że zostawicie jakieś pytanie. Zostawiajcie koniecznie, a ja postaram się do tych pytań odnieść, dobra? Także teraz kończymy wideo, ja się z wami bardzo ładnie żegnam, pa, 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 zrobię, tak, okej. Do zobaczyska w piąteczek, oczywiście o godzinie dziewiątej i w sobotę przekaz energii o godzinie dziewiątej, tak? Robimy to zwyczajowo, a wy mi troszeczkę pomożecie, zostawiając wasze pytania, ok? I mam prośbę jeszcze jedną ostatnią. Udostępnijcie to wideo. Udostępniajcie to wideo na Facebookach, na Instagramach, co tam jeszcze używacie. Udostępniajcie to wideo, niech, ta, niech to się trochę bardziej rozejdzie, żeby ten mój program docierał do większej ilości ludzi, którzy są zainteresowani, którzy chcieliby poznać odpowiedzi na różne tematy, tak? Także pomóżcie mi. Liczę na Was, dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia w, w piąteczek. No, no, na razie, pa, pa.